Witajcie w kolejnym odcinku.
Witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj artysta Sławomira Mrożka, Bartka ulubiona, top.
Ulubiona lektura. Ulubiony utwór, przepraszam.
<laughs> Tak, tak. Słuchajcie, utwór ukazał się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Tygodniku Powszechnym i jeżeli chodzi o rodzaj, to jest oczywiście epika, a jeśli chodzi o gatunek literacki, to jest opowiadanie. To jest utwór króciuteńki. I jeśli ktoś z Was lubi krótkie lektury, to ta na pewno <laughs> spełniła jego, e, wymogi. Króciuteńki, jednowątkowy, o bardzo prostej fabule. Czas akcji tak naprawdę jest bliżej nieokreślony. My domyślamy się, że to z pewnością jest dwudziesty wiek, choćby dlatego, że wspomniana jest tam wytwórnia Goldwyn, Metro Goldwyn Mayer, a tak naprawdę ona działa od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Wiemy, że to może, mogą być czasy P R L u, bo wyjazdy zagraniczne są niezwykle pożądane. Także to są takie informacje, które nam przybliżają jakiś, e, czas akcji. Jeżeli chodzi o miejsce, to wiemy, że wszystko odbywa się pod cyrkiem, odbywa się spotkanie z dyrektorem, ale innych informacji nie mamy. Jeśli chodzi o treść, to tu może Bartek, proszę.
No, treść jest kogut. On ma duszę artysty, ma duszę człowieka z sukcesami, człowieka z sukcesami, koguta z sukcesami, e, ale nie jest pewny co do swojego, e, swojego talentu. No, tego się dowiemy.
Pamiętajmy, że to postać karykaturalna, bo...
No w, w, w ogóle cały ten utwór e, jest trochę taki karykaturalny i ma trochę do bajki, bo bohaterami są zwierzęta.
Mhm. Mhm. Zwierzęta, ale raczej o tym nie mówmy, to jest bardziej taka satyra, to tylko tyle, że są zwierzęta, tu jest wprowadzony tak naprawdę absurd, bo ta cała sytuacja jest absurdalna. Ta dziwność, gdzie spotyka się kogut, który chce być tak naprawdę kim?
E, lwem.
Ponieważ dyrektor cyrku poszukuje do pracy generalnie zwierząt.
Zwierząt.
I może by i koguta zatrudnił jako koguta, ale kogut ma inne aspiracje. Kogut chce być...
Te, ja to może przeczytam. Dyrektor przyjął go na świeżym powietrzu, gdzie urzędował. Właśnie rozwijano namiot cyrkowy. Ja i Lis zatrzymaliśmy się nieopodal. Bardzo mi miło, że pan do nas się zgłasza. Można poznać godność? Lew, przedstawił się kogut krótko. Lew? Zdziwił się tygrys. Czy jest pan tego te- pewny? No, ewentualnie tygrys. No dobrze, wobec tego niech pan zaryczy. Kogut zaryczał jak umiał. Właśnie o to chodzi, że on zaryczał jako kogut, a tak naprawdę... Zaryczał jako lew, a tak naprawdę jest kogutem. I tu jest pokazane to, że on chciał się podawać za kogoś, kim nie jest. I tam mu odpowiedział ten dyrektor cyrku, że gdyby zgłosił się pan jako kogut, to jak, jak najbardziej, bardzo dobrze, ale no nie jest pan lwem.
To może, tak. No, m-, mogę mieć lepsze lwy, mogę mieć generalnie lwa, <laughs> w ogóle lwa, a nie koguta udającego lwa. I tak naprawdę my wiemy, że to wszystko jest prześmiewcze, to jest w sposób absurdalny, karykaturalny.
E, ale zmusza nas to do pewnej refleksji, ponieważ to opowiadanie to jest satyra na wygórowane oczekiwania ludzi, na takie zbyt chore ambicje, które niestety niektórzy z nas mają.
Mają.
Tu jest napiętnowana megalomania, czyli takie wywyższanie się, udawanie kogoś, kim się nie jest, yy, przypisywanie sobie większych zalet niż naprawdę yy, ktoś yy, takie zalety posiada. I tak naprawdę ta krytyka koncentruje się yy, tylko na osiągnięciu sukcesu, yy, ponieważ najważniejszy jest sukces. Kogut chce trafić, on już od razu ma plany, nie jakieś tam proste, przyziemne, że może po troszeczkę ta kariera się będzie jego rozwijała. Nie, nie, od razu Hollywood, czyli tak, z wysokiego C.
Z wysokiego C.
Czyli pamiętajmy o tym, że ten nasz kogut to jest taki symbol ludzi o zbyt wygórowanych, chorych ambicjach. Bartek, coś chciałbyś dodać jeszcze?
E, końcówka jest taka, że no, e, kiedy kogut obrażony, bo go nie przyjęli, obrażony już wracał, e, no to on, on się go pyta.
Mhm.
E, właśnie ten nasz e, e, podmiot liryczny.
Nie podmiot liryczny w opowiadaniu, broń Boże. Tutaj mamy narratora, który jest zarazem bohaterem. Ale dobrze, że coś takiego padło. Pamiętajcie, nie mylcie. Podmiot liryczny to jest liryka. W opowiadaniu mamy narratora. On jest zarazem tutaj bohaterem wydarzeń. I się pyta go, co ci strzeliło do głowy? Dlaczego chciałeś grać lwa? A tutaj się wtrąca lis, który znowu tu jest lisem niefajnym.
Nie takim jak w Małym Księciu.
Tak, to jest już znowu ten lis chytry, przebiegły i nie, niesympatyczny. E, lis mówi, czy widziałeś kiedy artystę bez ambicji? Czy tak na...
No, no on tu szydzi, szydzi z niego.
Tak, właśnie, on szydzi z tego koguta. On sobie zdaje przecież dokładnie sprawę, że kogut lwem nie będzie.
Dobry przyjaciel to by powiedział, nie stary, bądź sobą, a nie udawaj kogoś, a ten nic.
Tak, oczywiście. Tak.
Właśnie to też jest symbol takich fałszywych przyjaciół.
Tak, lis tutaj jest symbolem fałszywych przyjaciół i tego, że on nam nie mówi prawdy. Pamiętajcie, że ten artysta Sławomira Mrożka pełni funkcję dydaktyczną. Funkcję dydaktyczną, czyli on pokazuje nam na przykładzie tych zwierząt właściwą drogę postępowania. I jak gdyby jest to takie przesłanie etyczne, ponieważ pomaga nam zinterpretować ludziom w ogóle, jak należy żyć, że nie zawsze, nie zawsze uda się osiągnąć sam szczyt, że potrzebny jest i kogut, nie tylko same lwy. I tą puentą chyba możemy zakończyć. To jest króciutki utwór, także dziękujemy bardzo.
Zakończyć dziś. Do, do zobaczenia.